Często słyszę pytanie, jak oczyszczać się po pacjentach? I wiesz co? Jeśli czujesz, że się pobrudziłaś, to oczywiście, że się oczyść. Ale zanim sięgniesz po Palo Santo czy białą szałwię, zatrzymaj się na chwilę. Bo to nadal jest sposób myślenia. To nie klient zostawił na tobie jakiś ciężar. To twoje ciało reaguje na twoje przekonania. Muszę dawać siebie wszystko, albo muszę ją uzdrowić, albo biorę to na siebie. Naprawdę? Zacznij zmieniać to, co w tobie przyciąga zmęczenie. Zacznij zamykać sesję nie tylko energetycznie, ale mentalnie. To, co nie moje, wraca do źródła. Wracam do siebie. Odprowadź tą osobę do drzwi. Nie żegnaj jej z poziomu biurka, tylko odprowadź z intencją swoją. Zrób swój rytuał powrotu do mocy. Nie kopiuj cudzych gestów. Ty wiesz najlepiej, co cię przywraca do centrum. Bo nie chodzi o oczyszczanie, chodzi o świadomość, chodzi o intencję. I pamiętaj, nie jesteś gąbką, jesteś przewodniczką.